Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na kanale Zus To Nie Mus. Ja nazywam się Justyna Broniecka, a marka Zus To Nie Mus pomaga przedsiębiorcom płacić niższe podatki, pomaga im wybierać właściwe formy prawne i lepiej zarządzać przepływami pieniężnymi, tak aby ostatecznie podczas emerytury nie być zależnym od zusu. Dzisiaj temat związany z tym, czy mogę łączyć bycie członkiem zarządu i na przykład umowę o dzieło w tej samej firmie. Bardzo często mali przedsiębiorcy, małe spółki z o o funkcjonują w taki sposób, że jesteśmy członkiem zarządu, prezesem zarządu i jednocześnie wykonujemy jakieś czynności operacyjne. I teraz oczywiście jest to jak najbardziej legalne, możemy wykonywać czynności operacyjne, co ciekawe w niektórych przypadkach możemy łączyć to z umową o dzieło, która ma stosunkowo niski podatek, jeżeli chodzi o podatek dochodowy, w związku z tym jest to bardzo ciekawa opcja. No i teraz na przykładzie Zus To Nie Mus. No ja jestem prezesem zarządu naszej spółki, jednocześnie dostarczam spółce content, chociażby ten filmik. Więc mogę ten filmik sprzedać swojej spółce na umowie o dzieło. Oczywiście taka sprzedaż musi się odbywać po cenach rynkowych, trzeba to właściwie rozliczyć, musi być przelew ze spółki na konto prywatne, więc też nie możemy przesadzać, że taki filmik na przykład, nie wiem, to jest dziesięć tysięcy złotych, bo ostatnio widziałam takie pomysły przedsiębiorców, więc muszą to być ceny rynkowe. Trzeba byłoby się zorientować, ile by kosztowało dostarczenie takiego filmiku na rynku. No to pewnie będzie kilkaset złotych maksymalnie, nie będzie to jakaś gigantyczna kwota, ale część z nas takich filmików, wpisów na bloga, artykułów, grafik, fotografii, projektów architektonicznych robi na tyle dużo, że jeżeli w miesiącu tych kilka tych rzeczy sprzedamy na jednej umowie o dzieło, to robi się to całkiem pokaźna kwota. I bardzo często podczas konsultacji, podczas rozmów, na konferencjach, też w komentarzach pytacie mnie, czy tak można, czy to jest legalne, czy Urząd Skarbowy się nie przyczepia. Oczywiście nie dam nigdy sobie głowy uciąć za to, że nie przyjdzie do Was kontrola i akurat ten konkretny urzędnik się nie przyczepi, bo w rzeczywistości polskiej myślę, że nikt nie odważyłby się takiej gwarancji dać. Natomiast z doświadczenia, ale też nie tylko mojego, ale bardzo dużej grupy przedsiębiorców, z którymi współpracuję, a pracuję z nimi już teraz ponad piętnaście lat, no takie rzeczy spokojnie przez kontrolę przechodzą, jest to legalne, natomiast to, co Urząd Skarbowy czasami sprawdza, to to, czy te dzieła rzeczywiście są. Dlatego, że przedsiębiorcy czasem wpadają na pomysł, żeby podpisać umowę o dzieło, na przykład na sto wpisów na bloga, a na blogu jest tych wpisów pięć. I okazuje się, że ta umowa o dzieło w ogóle nigdy nie była zrealizowana, a wypłacona. No i w takich wypadkach rzeczywiście Urząd Skarbowy lubi się przyczepiać, no ale umówmy się, że nie jest to zbyt mądra optymalizacja. Jeżeli podpisujemy umowę o dzieło, to raczej powinny one być umowami rzeczywiście wykonanymi.
Jeżeli potrzebujesz więcej informacji na temat tego, jak optymalizować podatki w spółce z o o, to mam dla Ciebie bardzo dobrą wiadomość. Pod koniec zeszłego roku, pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wydaliśmy kurs o spółce z o o. W związku z tym, że był to rok wyborów, to ten kurs jak najbardziej jest nadal aktualny, bo nic właściwie, jeżeli chodzi o temat spółki z o o, się nie zmieniło od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, więc zachęcam Cię do tego, aby zerknąć do tego kursu, zobaczyć, jak on jest skonstruowany, ile jest tam informacji, a jest tam prawie cztery godziny nagrań, sto pięćdziesiąt stron notatek, mnóstwo gotowych formatek uchwał, gotowe infografiki, co trzeba zrobić, żeby na przykład poprawnie zawrzeć umowę o dzieło ze swoją spółką. Więc myślę, że jest to jedyny taki aktualny, wartościowy kurs na rynku. Już teraz zachęcam Cię do tego, aby do niego zerknąć. Link w komentarzu, a mi pozostaje życzyć Ci miłego dnia i do zobaczenia kolejnym razem.